Cześć, witam Was serdecznie, Browar Gdynia z tej strony, ponownie na łączach. Zanim jeszcze dojdziemy do tego, jak robimy piwo, oczywiście metodą najlepszą dla piwowarów, czyli poprzez zacieranie słodów, ziaren, no to wypadałoby chyba przywitać się, powiedzieć dzień dobry nowy sprzęcie, bo te unpackingi na kanale piwowarskim takie trochę są niespotykane. Ja już jeden mam ze sobą, to jest unpacking ym, no tak naprawdę systemu automatycznego do warzenia piwa, to mowa o Cobrze C B trzy Pro, więc z warnikiem. No to teraz rozpakujmy nowy sprzęt, garnek tradycyjny, stalowy Edenberga, garnek z Nomartu, bo jak już zauważyliście, pod ostatnim filmem podlinkowałem taką pewien rodzaj współpracy z lokalnym sklepem, który jak się dobrze przyjrzę, to przez moje okno widzę. Sklep nazywa się Nomart, to jest jeden z wielu, które, jeden z niewielu, które przetrwały te wszystkie historie z likwidacjami w, Trójmie-, w Trójmieście. Chociaż jeden jest w Rumi, a jeden jest w Gdańsku we Wrzeszczu. Adresy macie pod filmem. To jest dobra sytuacja w tym momencie, kiedy czegokolwiek brakuje dla piwowara domowego, kiedy na kuriera w piątek nie bardzo można liczyć. No, zawsze można podjechać do sklepu, tego, który jest najbliżej pod ręką, i zaopatrzyć się albo doopatrzyć się w brakujące elementy naszego projektu piwa. No dobra, to bez marudzenia spójrzmy, na czym będzie powstawało kilkanaście albo i kilkadziesiąt następnych warek na kanale um, razem z Wami. To jak do każdego unpackingu nam będzie potrzebny nóż, standardowy nożyk. Mamy tak, Edenberg, jedna sztuka, pięćdziesiąt litrów. To jest ciekawe, nie wiem dlaczego tutaj jest pięćdziesiąt przecinek trzy. Waga netto sześć przecinek osiem kilo, chyba brutto osiem i pół, rozmiary czterdzieści trzy na czterdzieści trzy na czterdzieści cztery centymetry. Zaraz to sobie wszystko sprawdzimy. No a my będziemy sobie tutaj otwierać. Jedziemy, zobaczymy, co oni teraz tymi garkami powymyślali. No, zabezpieczenie perfekt. Co my tu mamy? Podejrzewam, że to jest A, tu jest taka, jest rączka, z, to jest prawdopodobnie drut stalowy. Jakaś ósemka albo i dziesiątka. No dobra, nie chciałem tego otwierać, myślałem, że się wysunie po dobroci. Ale nie. Ale nie. Mamy pokrywę. Ciężka. Solidna. Zgrzana w dwóch miejsc, w czterech miejscach. Raz, dwa, raz, dwa. Czyli dwukrotnie uchwycony jest ten pręt. Ja to mówię drut. Ale pewnie zaraz fachowcy mnie tu zbesztają. Ręka chłopa bardzo dobrze wchodzi. To może ważyć tak ze dwa kilo na pewno. Można zabić. Pięknie wytoczona, widać ślady noża tokarskiego. Okej, dobra. To teraz gar. Jak wygląda gar? czterdzieści cztery centymetry to zapewne wysokość. Zaraz zobaczymy. Tu już solidniejsze zgrzewy na, na, na rączkach. Raz, dwa, raz, dwa. Czyli tak samo po cztery. No solidnie jest to zrobione. Dno. Dno prawdopodobnie grube. Coś takiego widzimy. Tu jest napisane tak. Edenberg, gaz, halogen, electric, dishwasher, dishwasher safe, no flame, no body, ceramic, induction, gas. Czyli mamy mm, doskonałe tutaj jakby, ja tutaj się posilę zbliżeniem. Mamy tutaj e, bardzo ciekawe mm, informacje. Myślę, że e, toczenie. Tutaj mamy jakieś pół centymetra, e, pół centymetra rantu. Solidne. Łapy również. Mocowanie na nity. No i cóż. Tak to wygląda.
Sorry za takie te jakieś rozbłyski. Ok. O. Krawędzie może nie są ostre, ale przez przypadek tu gdzieś chyba na ranę wjechałem, to, za, to się to, to lekko można poczuć. Aczkolwiek jakość wykonania, no tutaj jest tępe, czyli tutaj nic nam się nie uszkodzi. Myślę, że jakość wykonania jest bardzo dobra. Garnek, no faktycznie może ważyć jakieś siedem kilogramów. Ciut lżejszy, bez pokrywki. Nie jest uszkodzony, dobrze zrobiony, dobrze wykonany. Myślę, że nada się. Będzie, będą z niego ludzie. Co dalej? Dalej Made in Italy. To jest standardowy, a może, może nie, może to nie jest standardowy. Eee, nie ma tego w komplecie, czyli jak kupujemy garnek, e, przepraszam, palnik gazowy, no to trzeba mieć to na uwadze, żeby za około trzy dyszki e, zaopatrzyć się w markecie budowlanym bądź specjalistycznym jakimś gazowym wąż, reduktor, e, no i jakieś objęki. Reduktor nie jest uszczelkami. Zwróćcie uwagę na to, żeby na butli była, na tej butli jedenastce była uszczelka gumowa, ponieważ no, ja, no niby, niby wszystko jest ok, ale z gazem żartów nie ma. Tutaj dokupiłem różnego rodzaju przełączki, żeby dopasować dopływ wody do chłodnicy. Perle to perle. Palnik standardowy. To jest palnik, e, czytamy. E, gazowa kuchnia gospodarcza, dobra, taboret gazowy, Vulcano, artykuł trzysta jeden, mm, gaz i ciśnienie zasilania, propan butan trzydzieści siedem M bar, zużycie gazu pięćset dziesięć gramów na godzinę, szukam mocy osiem kilowatów. osiem kilowatów. To jest, teraz tak, tutaj do złożenia, jak widzicie, zrób to sam, zaworek. No i bardzo ważna rzecz, nie do uszkodzenia, e, zawór termopary, czyli taki, który, który e, będzie nam czuwał. Gdzie to jest tutaj? Tu nakręcamy w ten sposób. Ja nie wiem, czy to widać w tej chwili.
Regulacja powietrza W T albo W T. Oczywiście to wszystko skręcę w miarę normalnie. Termopara to jest taki feature, który no chociaż troszeczkę bezpieczeństwa w naszych domach nam zapewni, czyli jak płomień zgaśnie, powinno to wykryć e, ucieczkę gazu i zablokować dostawę poprzez tutaj ten zaworek. Mamy tutaj wszystko, mamy strzałkę, no to wszystko może być generalnie... O, jest jeszcze dodatkowy zaworek, jakby się coś stało. No i jest jeszcze jedna rzecz, e, to jest podstawka. No najlepiej byłaby spawana z nierdzewki, no ale tego, czegoś takiego nie ma. E, Zwróćcie tylko uwagę, żeby była solidna, czyli nie była tutaj skręcana na śrubki, bo to niestety jest niestabilne, to potrafi się zapaść. Taki taboret kosztuje sto siedemdziesiąt osiem złotych w, e, także no, no jest to koszt spory, bo zwykły taboret bez termopary kosztuje tam do stu złotych, siedemdziesiąt ile złotych. Te wulkany najtańsze są tutaj skręcane na jedną lub dwie, na dwa wkręty. No i to wtedy wydaje mi się średnim pomysłem, a nawet bardzo słabym pomysłem. Mamy instrukcję. A, tu wszystko jest jakby napisane. Sprawdzić, czy kurek taboretu jest zamknięty, otworzyć powoli zawór butli, zapalić zapalarkę lub palnik lutowniczy i jednocześnie, jednocześnie otwierając powoli zawór urządzenia, kręcąc kurek w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara. W przypadku termo, tabo, taboretu z termoparą, aby zapalić gaz, należy wykonać następujące czynności. Odkręcić kurek gazowy, numer coś tam, czyli ten kureczek odkręcić tutaj. Wcisnąć żółty przycisk do momentu wyczucia oporu. Z wciąż wciśniętym żółtym przyciskiem podpalić palnik. Numer pięć na schemacie, korpus palnika, tak jak w domowej kuchence bez iskrownika. No, czyli wszystko się e, jakby rozjaśniło. Po podpaleniu przytrzymać przycisk przez kilkanaście sekund. W tym czasie nagrzewa się czujnik termopary, czyli to tutaj na końcu tego naszego skromnego urządzenia. Zwolnić żółty przycisk i normalnie użytkować taboret. Jeśli po zwolnieniu przycisku płomień zgaśnie, czynności należy powtórzyć od początku, przy czym żółty przycisk przytrzymać nieco dłużej. Zgaśnięcie płomienia oznacza bowiem, że czujnik termopary nie nagrzał się dostatecznie i odciął dopływ gazu. Po podpaleniu taboretu czujnik termopary powinien znajdować się w płomieniu. Wytwarzane przez płomień, wytwarzanie, no tu nie ma literki, wytwarzanie przez płomień ciepła powoduje, że zawór termopary zezwala na przepływ gazu.
No więc uważam, że jest to w miarę rozwiązanie bezpieczne dla użytkowników domowych. Oczywiście względem B H P przypominam, że odpalamy gaz tylko i wyłącznie w pomieszczeniach wentylowanych, czyli tam, gdzie jest jakiś przepływ powietrza, aby być bezpiecznym. No to cóż, to jest cały unpacking, moi drodzy. Czegoś tu chyba zabrakło jeszcze w unpackingu. E, rzeczy no tak naprawdę niezbędnej w obliczu warzenia warek w domu. Jest to chłodnica zanurzeniowa, trochę inna niż w systemie Kobry, bo te końcówki są niezarobione. No cóż, walczymy z tą chłodnicą jak z każdą domową. Ja, jak zauważyliście poprzednio, chłodnice to były po prostu wyginane rurki z instalacji gazowej L P G samochodowej F I osiem. I jakoś nie narzekam. Schłodzenie piwa do temperatury dwadzieścia, osiemnaście, do osiemnaście dwadzieścia stopni Celsjusza zajmowało do pół godziny. To wszystko zależy też od tego, jak zimną wodę mamy w kranach. No w zimie ona jest zimniejsza, w, ciep-, w cieple, w cieple, w lecie jest cieplejsza. Jak ją używać? No okazuje się, że ja przez dłuższy czas na kanale używałem źle chłodnicy zarzu-, zanurzeniowej, czyli wpuszczałem wodę zimną tą stroną na samo dno. Ona się tu ogrzewała i gorąca wylatywała już po spirali u góry. A okazuje się, że wszystkie, wszystkie mądre głowy kraftu i piwowarstwa domowego, e, sądzą, prawdopodobnie dobrze, że zimną wodę wprowadza się, no nie wiem, od mojej lewej, od waszej prawej strony, czyli do spirali, nie na samo dno, tylko od góry do dołu i ona potem jest wyprowadzana z samego dołu do zlewu, do czegokolwiek. I tak od dłuższego czasu, od, od, od może dwóch lat, takiej chłodnicy zanurzeniowej w ten sposób właśnie używam. Rurka, rurka. Przewód silikonowy dziesiątka, nakładany po prostu bezczelnie na, na ten Na, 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 na chłodnicę. Dwie objemki, dlatego że to ciśnienie potrafi również wywalić yy, yy, wąż, a nie chcemy, ja nie chcę też zalanej kuchni. No i to tyle. Czyli wprowadzam wodę od góry, wyprowadzam z samego dołu. Mam nadzieję, że tak samo używacie chłodnic zanurzeniowych. No, a reszta to już będzie przy warzeniu. Myślę, że na początku tygodnia będzie przepis, który w zasadzie jest gotowy, ale idzie weekend, trzeba troszeczkę odpocząć, więc pewnie w niedzielę nagram i w poniedziałek udostępnię, czy tam we wtorek recepturę na marcowe. Zresztą nie ma żadnej tajemnicy, ona jest w chmurze Beersmitha. Pamiętajcie, tom podkreśnik kropka p l. Tam wszystkie są zgromadzone receptury, a ona też będzie dostępna jako zestaw w sklepie Nomart dla piwowarów domowych. A więc witaj dolną, dolna fermentacjo. Ponownie wracamy do Ciebie.